Witam Was bardzo serdecznie. No i zapraszam Was dzisiaj na taki troszeczkę może nietypowy, nietypowy film, dlatego że będę robiła jakiś tam przegląd półek, ale y, też bym chciała, żebyście mi w komentarzach opowiedzieli, co o tym sądzicie. Ale zanim do tego, to chcę Wam pokazać jeszcze, że już kapusta u mnie się kisi. W tym garnku jak zwykle wchodzi mi około dziesięć kilogramów kapusty. Ja oczywiście taki film robiłam już na swoim kanale i jeżeli macie ochotę zakisić kapustę, serdecznie Wam to polecam, dlatego że jest to bardzo prosta czynność, a naprawdę to są smaki, no, zimą to jest po prostu coś dla mnie elementarnego, co musi być w, w spiżarni. Ja pamiętam, moja mama zawsze tak mówiła, że ziemniaki, cebula, kapusta kiszona, ogórki kiszone, jak były te kiszonki, no to już zawsze mówiła, że głód nam nic nie zrobi. I naprawdę warto mieć własną kapustę kiszoną, zresztą nie tylko, ogórki również zawsze staram się mieć, ale polecam Wam bardzo serdecznie, dlatego że to jest bardzo prosta czynność. Ja Wam gdzieś tutaj oczywiście podlinkuję film, gdzie pokazuję, jak kisić kapustę, kapustę kiszoną, <laughs> kapustę, jak kisić kapustę. Ale dzisiaj nie chciałabym mówić o, o, o tym, że, że kapustę będę kisić i, i tak dalej, ale powiem Wam, że poszłam wczoraj do miasta i poszłam kupić do Action tylko i wyłącznie te taśmy, tejpy właśnie na twarz. Też Wam bardzo serdecznie polecam, naprawdę, bo to jest bardzo dobra i bardzo tania, a bardzo skuteczna metoda. No i poszłam po te taśmy. A dosyć dawno nie byłam w mieście, bo trochę miałam rwę kulszową i takie tam różne, nieważne. <laughs> I dawno mnie nie było w tym mieście i byłam w szoku, dlatego że zobaczyłam, że owszem, jest bardzo dużo dekoracji mm, tych y, związanych ze świętem listopadowym, ale dużo też tych y, dekoracji halloweenowych, no ale to wszystko miesza się, słuchajcie, już, już z dekoracjami na święta Bożego Narodzenia. Kiedyś pamiętam, to było tak, że jednak nawet w sklepach była jakaś taka cykliczność, było tak, że były pierw chryzantemy. No Halloweenu w ogóle nie było u nas, dlatego że to nie było naszą tradycją, a w tej chwili te, te wszystkie święta, to wszystko się miesza i to jest kwestia tego, że ja tak weszłam i taka byłam trochę skonsternowana, Halo, to gdzie my jesteśmy? Jakie mamy teraz święta? Kiedyś było, już znowu dru-, drugi raz mówię kiedyś, ale rzeczywiście tak było, że już po tym, jak y, mieliśmy te święta pierwszego listopada, y, potem szło się do sklepów, no to już powoli, powoli zaczęły się dekoracje świąt Bożego Narodzenia, zaczął się już ten klimat świąteczny i ja osobiście bardzo ten moment oczekiwania bardzo lubiłam i tak mnie on również nastraja. Dzisiaj naprawdę ja byłam w takim szoku. Nie wiem, powiem Wam szczerze, że ja nie mam do tego takiego jakiegoś stosunku negatywnego ani pozytywnego. Jest mi to tak trochę obojętne, a w zasadzie to może nie to, że obojętne. Na razie jeszcze sobie praktycznie nie wyrobiłam na ten temat zdania, bo tak się zderzyłam z tym, że mówię, nie wiem, jakie mam zdanie, bo z jednej strony, jeżeli rozkładamy pewne rzeczy w czasie, to nie musimy mieć tego szaleństwa zakupowego, który ogarnia nas w grudniu. I zawsze byłam też zwolennikiem, że jeżeli mamy kupować jakieś prezenty i tak dalej, no to jednak te, y, warto to wszystko przygotowywać sobie dużo wcześniej, właśnie żeby unikać tego, tej pogoni, a potem kupowania byle czego tylko po to, żeby to było. Y, Więc jeżeli chodzi o prezenty. Natomiast jeżeli chodzi o te dekoracje, to jednak ja, y, ja osobiście wolałam, y, jak one jednak pokazywały się dopiero w końcówce listopada, początek grudnia i wtedy rzeczywiście już ogarniał nas ten taki świąteczny klimat. Wiem, że chyba taka znana sieciówka, chyba to był Kik, ale nie chcę tu już wymieniać sklepu, no to ja chyba we wrześniu już tam kiedyś widziałam jakieś dekoracje świąteczne, więc no sama nie wiem, jeszcze nie mam na ten temat wyrobionego zdania. E, widzę, że jeszcze te świąteczne dekoracje, one są jeszcze wystawiane, że to nie jest jeszcze pełna oferta. Widzę, że te panie przygotowują tam te półki już świąteczne, e, i rzeczywiście mają bardzo dużo pracy. Mm, e, Także to jeszcze nie jest ta taka gotowa oferta, ale już Wam pokażę, już nie pokazywałam Wam tych jesiennych dekoracji, tylko chcę Wam pokazać, jak dużo jest już tych świątecznych dekoracji. No i tak nie wiem, napiszcie w komentarzach, co Wy na ten temat sądzicie, bo osobiście ja jeszcze nie mam wyrobionego zdania, ani negatywnego, ani pozytywnego, po prostu tak jakoś trochę mnie to zaskoczyło, więc może dlatego właśnie nie mam wyrobionego zdania. Pewnie po pewnym czasie Też następuje takie przyzwyczajenie, ale ja nie wiem, czy ja się tak szybko do tego przyzwyczaję, że co latem zaraz będziemy mieli latem, bo to się tak ten termin przed, przesuwa, przesuwa i zaraz wyjdzie, że w sierpniu już będzie Boże Narodzenie. No nie, ja jednak lubiłam ten moment wyczekiwania, ten taki moment, na, pamiętam w grudniu jako dziecko, jak czekałam na te prezenty, wiecie, szukało się tych prezentów. No i tak myślę, że, że to, to było fajne. Powiem Wam jeszcze tak króciutko, że ja już w tamtym roku robiłam dużo wcześniej przygotowania do świąt, dlatego, że prowadzę ten kanał i dlatego, że chciałam Was zainspirować, coś Wam pokazać. No i wtedy, jeżeli chcę coś pokazać, to muszę to z jakimś wyprzedzeniem zrobić, żebyście Wy mogli, powiedzmy sobie, zobaczyć i zainspirować się tym, no to, to muszę to zrobić wcześniej. I ja już w tamtym roku, jak robiłam to wcześniej, to już był taki moment, że kiedy przychodziły ten czas grudnia, to ja już miałam taki przesyt tego. I dlatego ja osobiście chyba na dzisiaj nie jestem gotowa na to, żeby tak wcześnie te święta przychodziły. I myślę, że chyba już nie ma takiej frajdy, ja już mówię, no nie ma tego takiego, wiecie, nastroju. No nie wiem, zresztą sami, sami napiszcie mi w komentarzach, jak wy, wy na ten temat, co o, o tym myślicie. Ja oczywiście pokażę Wam teraz, zaproszę Was na taki przegląd półek. Wiem, że bardzo dużo osób pisze do mnie i nawet i rozmawia tam w sklepie, że mówię o sklepie Family and Home, że chcecie, żebym Wam też pokazała pełną ofertę, więc na pewno zrobię taki przegląd. No i powiem Wam, że rzeczywiście ja też lubię chodzić do sklepu, oglądać bezpośrednio te oferty świąteczne bezpośrednio w sklepie, niż nawet na stronie internetowej, dlatego że one jednak, to, ta strona internetowa nie, od, nie oddaje w pełni wizerunku tego produktu, dlatego że nie zawsze wiemy, czy ten rozmiar jest taki, czy, czy dotknąć ten materiał. No, no to wszystko. Ja, ja zdecydowanie wolę w sklepach kupować. No ale oczywiście jak nie mam możliwości, to również korzystam ze sklepów internetowych i dlatego chcę Wam też pokazać tą ofertę, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda w sklepie. Ja Wam tam będę pokazywać, a potem sobie możecie wejść na stronę i wtedy będzie Wam o wiele łatwiej takie rzeczy kupować. I ja zrobię taki przegląd właśnie ze sklepu Family and Home, ale zrobię go no później, nie teraz, dlatego że po pierwsze, że w tym sklepie jeszcze Nie ma pełnej oferty. Jak będzie pełna oferta, to dziewczyny powiedziały, że do mnie zadzwonią i wtedy będę mogła Wam pokazać. I nie jest to żadna współpraca, od razu mówię, ja nie mam z tego żadnych korzyści, a mówię to dlatego, że niektórzy myślą, że jak ja już coś pokazuję, to ja już od razu mam współpracę. Tak nie jest. <laughs> No dobra, dosyć gadania. Pokażę Wam, co tam jest w tych sklepach już o tej porze, a mamy dwudziesty, który dzisiaj jest? dwudziesty pierwszy, drugi, dwudziesty drugi październik. No i zobacz, ale ja byłam wczoraj, więc dwudziestego pierwszego października co było w sklepach. Zapraszam Was bardzo serdecznie.
Jesteśmy teraz w sklepie Pepco i tutaj jak zawsze jest bardzo bogata oferta świec, tea lightów i również są już w tej ofercie świątecznej, czyli czerwone, zielone, takie o zapachu cynamonu, goździków, żurawiny. Takie świece mniej więcej kosztują około dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych. Mówię tutaj o dużych świecach. Są również te cylindro-, cylindryczne takie świece czerwone. Też bardzo lubię zestaw takich różnych wielkości.
Te duże donice po pięćdziesiąt, te są ładne, po dwadzieścia, a czerwone? Czerwone są po dziesięć, a te mniejsze? Te mniejsze dwadzieścia pięć. Ramki są fajne.
Tutaj są też fajne te ramki.
I te ramki są po... Ta większa po dwadzieścia złotych, a ta mniejsza
Ta mała dziesięć złotych.
po dziesięć.
Te ramki, one są z drewna i naprawdę, jeżeli nie pasuje Wam kolor, można sobie przemalować i bardzo, bardzo dobrze się sprawdzają. No i oczywiście poduszki. Poduszek świątecznych, powiem Wam, było jeszcze mało.
Ta dwanaście,
Były raczej w kolorach takich jesiennych, takich zimowych, takie właśnie tak jak ta, dzianinowe.
ta piętnaście,
Ta czterdzieści złotych kosztowała, ale taka bardzo syntetyczna była jakaś.
czterdzieści,
No i zobaczcie, mamy ofertę zimową, bożonarodzeniową.
piętnaście złotych wałek. A te podkładki po ile? Po siedemnaście. Po dziewięć złotych choinki. A te po osiem.
No i kubków, kubeczków różnych, y, świątecznych.
I
Ja Wam powiem szczerze, że, y, takie kubki to jak są dzieci w domu, to się sprawdzają.
kubki są w cenie dziesięć złotych.
Natomiast ja już takich kubków, y, w tej chwili nie kupuję, bo, y, wolę już takie bardziej eleganckie. I takie kubki, o już takie bardziej właśnie te śnieżne, zimowe, one chyba były po piętnaście złotych, y, te kubki.
Ten kubek ładny, ale bezcenny. Nie ma ceny.
To już mi się lepiej sprawdzają, są lekkie.
Jest cena piętnaście złotych. O matko. O, ten jaki słodki z ptaszkiem.
No ten mi się bardzo podobał kubek z tym ptaszkiem. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ładny ten kubeczek był.
Super. A ten kosztuje osiem złotych.
Ale ciężki z kolei. To jeżeli ktoś lubi pić w kubkach, to, to można naprawdę mm, kupić.
Ta zestawa po ile?
Te były przecenione talerzyki, po siedem złotych taki talerzyk zielony, a wydaje mi się, że ta, z taką zieloną y, dekoracją też świetnie sprawdzi się właśnie na Boże Narodzenie.
Po siedem złotych talerzyk. Całkiem ładny. Tak, z taką miseczką. A te zielone.
A nie tylko na Boże Narodzenie, bo i wiosną, i, i latem.
Zielone sześć złotych.
Tu jest też taki ciemnozielony był talerz.
Ciemnozielone też jest.
No i te ściereczki, te ściereczki były dosyć fajne, bo one dziesięć złotych kosztowały trzy, e, takie fajne ściereczki.
Świąteczne ściereczki po dziesięć złotych. No powiem wam, że fajne.
One mi się podobały.
Trzy w komplecie. Tak, dziesięć złotych. Podobają mi się.
Tu ręczniczki.
A te są po piętnaście złotych. To są takie większe ręczniki. Ten zestaw mi się podoba.
Bardzo mi się podobał ten, y, komplet.
Bardzo ładny jest.
Ja tu, y, teraz nie będę mówić nic, bo chyba podaję ceny, bo cen nie pamiętam, ale naprawdę powiem Wam, że ta porcelana bardzo ładna była.
Leciutka, ładna porcelana. Półmisek trzydzieści pięć złotych. Talerzyk
Lekka, ładnie wykonana, nie była taka mm, tandetna.
dwanaście. I filiżaneczka.
Naprawdę podobała mi się.
Bardzo ładna filiżanka.
I można ją używać nie tylko w okresie świąt Bożego Narodzenia, ale przez cały okres zimowy.
piętnaście złotych filiżanka. A miska, naprawdę ładna miska.
Bardzo ładne to było.
trzydzieści złotych. Miska duża, a ta mniejsza, a ta mniejsza dwanaście złotych. Bardzo fajne. Takie są ala lizaki.
A tutaj miseczka już w kształcie tego lizaka i ona już jest taka bardziej zobowiązująca, bo ona już jest jednak zdecydowanie na okres świąteczny.
Po ile one są? Po dwanaście.
Ale zawsze mówię, jak są dzieci, to fajnie jest zrobić im taką frajdę i taką miseczkę. No i tutaj macie różne ozdoby, różne słoiki z tymi, y, nakrywkami, y, świątecznymi.
Ładne, po dziesięć złotych są.
Ta gałązka jest naprawdę bardzo ładna, dziesięć złotych kosztuje, jest bardzo dobrze wykonana, y, i, y, one mi się bardzo podobały.
Super.
Po te gałązki wrócę, kupię sobie, bo one naprawdę bardzo dobrze było. No i tutaj poduszki mamy też świąteczne, z dzianiny, białe, czerwone są. Takie dzianinowe też się w okresie nawet zimowym, e, dobrze sprawdzą.
Te po dwadzieścia.
Koce już takie ciepłe, typowo świąteczne. E, te bombki, one są duże, ale one są, y, z plastiku. Tutaj jestem już w Mrówce i, y, chcę Wam pokazać, co prawda, y, nie ofertę świąteczną, ale fajne były te, mm, cytryny, cytrusy, ale moje doświadczenie z cytrusami jest nie najlepsze. W ogóle uważam, że akurat tutaj, jeżeli chodzi o kondycję tych roślin, no to nie była najlepsza. Ciekawe było to anturium również, zwłaszcza wybarwienie, takie tutaj ciemnozielone liście. No takie dosyć ciekawa, y, kolorystycznie to anturium było. Chyba czterdzieści złotych albo czterdzieści pięć złotych. Niestety cen tutaj w Mrówce nie ma cen, trzeba, y, praktycznie z każdym produktem latać do, y, czytnika.
trzydzieści siedem złotych. A to
Tu były też i te czerwone. Te anturium nawet były dosyć, y, dobre. Y, mówię, y, mam na myśli tutaj kondycję.
dwadzieścia cztery.
Y, I takie dosyć ciekawe zabarwienia miały. Tu już jesteśmy w ofercie świątecznej, y, i, y, te, te dzwonki też mi się podobały, one były takie lekkie, z takiego, z takiej blachy. No i oczywiście choinki, skrzaty, dziadki do orzechów, choinki, renifery. Bardzo dużo, bardzo dużo oferty. To było, to był duży dosyć ten dziadek do orzechów. Tu widzę, niektóre elementy są z tamtego roku, to co było w tamtym roku, więc jest wyciągane też. Tu są talerzyki, tamten stroik taki, o ten, który tu leży, też wiem, że był w tamtym roku, bo pamiętam. Tak jak widać, już jest dosyć dużo oferty świątecznej, ale ona nie jest jeszcze w pełni wystawiona. Tu miałam wrażenie w ogóle, że jakoś tak było to niepoukładane, tylko tak jeszcze położone. Ten, ten stroik akurat był dosyć ciekawy, ale niestety nie wiem, ile kosztował. W Mrówce, tak jak mówię, z wszystkim trzeba latać do czytnika.
O, te były też bardzo fajne te sanie. Ta szyszka była ze słomy, bardzo ciekawie zrobiona. No i tutaj na tea lighta domek, kominek taki. Powiem Wam, że podobał mi się też ten Mikołaj biało-niebieski. Ładnie był wykonany, bardzo fajnie wyglądał. I taki, wiecie, taki zimowy, mroźny. Ta budka też była ładnie zrobiona, taka wisząca. Bardzo ładne były te domki i o dziwo zwróćcie uwagę, nawet cena jest. To są domki z oświetleniem L E D owym i one naprawdę były ładnie zrobione. Bardzo mi się podobały te białe domki. Zresztą te piernikowe też, ale one, im się dobrze nie przyjrzałam, ale te białe to były naprawdę super. Oj, złapałam, a już o mały włos by mi upadła świeczka. To są świeczki choinki. I to ja nie wiem, czy ja nie jestem znowu w Pepco? No już nie wiem. Nie, już wiem, gdzie jestem. To już jestem w sklepie Action. Tak. O, ten dosyć fajny był też ten świecznik, bo tutaj można było dać sobie fajną świecę i myślę, że efekt wieczorny byłby bardzo ciekawy. W, w sklepie Action moje, taką moją uwagę przykuły zwłaszcza tutaj te takie drobne elementy do tego, jak się buduje miasteczka. Kojarzę je zwłaszcza jak Michał i Mi-, nie Michał, tylko Mikołaj i Miśka lubią bardzo, jak się właśnie układa te wesołe, nie, wesołe te miasteczka świąteczne, karuzele, to wszystko bardzo lubią i to są dosyć ciekawe elementy. Natomiast o tutaj też, też te domki były fajne, tylko brokatowe dachy były nie do końca w moim guście. No i kule śnieżne oczywiście też zawsze, zawsze mnie przyciągają. Jest bardzo dużo też świątecznych już słodyczy. No i zobaczcie, te laski cukrowe są naprawdę ładne. Bardzo ładnie wyglądają laski cukrowe na choince. Zawieszone, wygląda super.
Dużo jest też właśnie takich piernikowych, to jest też właśnie LEDowe, piernikowe domki. Tu jest taka z filcu torebeczka na prezenty, też z motywem domka z piernika. O, ale tu nie ma nie święta, ale muszę Wam powiedzieć, że te y, takie masażery są bardzo dobre. No i oczywiście ja tutaj zmierzam już dużymi krokami do tego miejsca, po, po co przyszłam, czyli po taśmy. Tutaj też patrzyłam, jakie są inne taśmy. No i tutaj sobie y, biorę, bo jest różowa, niebieska i ta cielista taśma i jak widzicie, ona kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam, bo one się sprawdzają.
Mam nadzieję, że zauważyliście, jak bogata jest już w październiku oferta świąteczna. I powiem Wam, że tak wczoraj wieczorem właśnie po tym, po tej wizycie w sklepach zaczęłam tak wchodzić w internet i się okazuje, że w internecie też jest bardzo już bogata oferta świąteczna, że już internet też zaczyna żyć świętami Bożego Narodzenia. Ale z drugiej strony słyszałam też takie komentarze niektórych youtuberów, że z kolei jeżeli nie kupi się teraz, to później już tych rzeczy nie ma, także już naprawdę sama nie wiem, co na ten temat sądzić. Ja po prostu myślę, że ja już niewiele rzeczy będę sobie kupować, także ja mam nadzieję, że, że Wy również będziecie patrzeć, żeby jeżeli już coś chcecie kupić, to kupcie coś takiego naprawdę dobrego jakościowo, żebyście mieli to przez wiele, wiele lat, a nawet żeby Wasze dzieci czy wnuki mogły jeszcze korzystać z tych dekoracji. Ja zauważyłam, że jest też dużo bardzo, no nie chcę używać słowa takiej tandety, ale takich dekoracji, które nie do końca są w moim guście, może tak to powiem, nie do końca. Chcę Wam jeszcze przy tej okazji powiedzieć, bo jak byłam w Action, to poszłam po te taśmy, no i w poprzednim filmie pytaliście bardzo często o te koliberki, które mam tutaj. To jest, te koliberki ja kupiłam w sklepie Family and Home. Wiem, że już ich nie ma i nie będzie, nie, że nie mogą jakoś dostać tych koliberków. Ja za te koliberki dam dosyć dużo, bo nie pamiętam teraz, a nie chcę kłamać, bo je mam kilka lat, czy dwadzieścia dziewięć, czy trzydzieści dziewięć złotych, więc nie, nie, nie będę mówiła ceny, ale one takie tanie nie były, ale naprawdę są bardzo dobre jakościowo. Także rzeczywiście ja je bardzo lubię. Mają ten kolor przezroczysty, są bardzo neutralne i dlatego mogą wisieć sobie tutaj przez cały rok.
I właśnie między innymi w Action chciałam zobaczyć, czy są takie, dlatego że dziewczyny pisały w komentarzach, że w Action są po pięć złotych tego typu koliberki, więc w Szczecinku ich nie było. To jeżeli ktoś szuka ze Szczecinka, to, to nie było. Nie było w Szczecinku, w naszym Action na pewno ich nie było. A takie były różne, tam jakieś kolorowe, to też nie były za bardzo w moim guście, ale to były jakieś tam baletnice, jakieś takie i to takie, no, no nie najciekawsze to było akurat. A tak, jeżeli chodzi o koliberki, to nie było. Ten koliberek jest też dosyć duży. Zwróćcie uwagę, że on nie jest z tych malutkich. One są dosyć duże. I ja mam dwa takie koliberki, bardzo je lubię. I one właśnie przez to, że są dobrej jakości, one się po prostu nie starzeją i nie wyglądają źle. W tamtym roku natomiast widziałam, całkiem ładne były w Pepco tego typu koliberki, więc w tym roku też trzeba zerkać, czy tam się nie pojawią, bo teraz nie widziałam. Dobra, dzisiaj będę już kończyć. Mam nadzieję, tak, co, bo tak patrzę, co ja jeszcze miałam Wam powiedzieć, ale właśnie tak wiem, że, że te koliberki, że właśnie chciałam, że bardzo dużo o nie pytacie, także słuchajcie, dzisiaj kończę. Zrobiliśmy taki krótki przegląd, no i, no i tak jak mówiłam, napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy jesteście za, czy przeciw, czy tak jak ja, nie macie jeszcze wyrobionego zdania na ten temat. Zachęcam wszystkich do subskrypcji mojego kanału. Zachęcam do tego, że jeżeli macie ochotę już teraz, czasami, kiedy jest taka ponura pogoda i macie ochotę zainspirować się dekoracjami Bożego Narodzenia, to również możecie już sobie wchodzić na starsze filmy moje, gdzie ja robię różnego rodzaju dekoracje i też można już sobie powoli wprowadzać się w ten nastrój, ale ja myślę, że najlepiej to jest tak pod koniec listopada już coś takiego robić. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa, pa. Pa!